Ten jest w ogóle z, z żurnala mody ściągnięty, tylko kolory tutaj były inne oryginalnie.
On pasuje właściwie do
Werinda Getch.
Ale jest...
My, aktorzy Teatru Nobilis, serdecznie zaprosiliśmy wszystkich chętnych, żeby odwiedzili nasz teatr od tak zwanej kuchni. Czyli można zajrzeć za kulisy tego teatru, można przymierzyć kostiumy, można poczuć atmosferę i magię tego teatru, porozmawiać z aktorami, zapytać o rzeczy, które, na które podczas spektaklu nie ma czasu, po prostu zobaczyć, jak to wygląda.
Angela w drugiej, nie?
W drugiej zawsze.
Tak, ja zawsze
Tak, jakoś tak, tak żeśmy się podzielili.
Ale
Ale do make-upu to światło jakie macie Państwo?
No tu jest
Malutkie takie lampeczki sobie wieszamy tutaj.
Właśnie wtedy.
I w sumie przebieramy się na pamięć. Asia w jednym spektaklu w ogóle mi sukienkę nakłada, zapina.
Tak, to już my tak przygotowujemy się po prostu wcześniej.
Nie, nie, nie stąd,
Do nie wszystkich spektakli trzeba się umalować, nie? Bo niektórych tak, nie trzeba.
Nie wiadomo,
No na przykład już jesteśmy gotowe jakby wcześniej.
Muszę powiedzieć, że po raz pierwszy właśnie jestem za kulisami teatru. I rzeczywiście, no właśnie tak sobie wyobrażałam, że są tak, tego rodzaju właśnie te przepierzenia na, na, na przygotowanie się do roli, do make-upu, prawda, do stroju. No ciekawie, inaczej, na pewno inaczej niż, niż na scenie, wiadomo, ale podoba mi się, rzeczywiście ciekawie.
Jak miło poznać młodego mężczyznę, który podziela moje zainteresowania muzyką, moją miłością. Muzyka tyle dla mnie znaczy, dlatego występuję. O tak, moja publiczność zawsze jest bardzo głośna. Na początku nie wiedziałam, co o tym myśleć, ale potem zobaczyłam, że gdy Sinatra śpiewa wysokie nuty, ludzie na jego koncertach krzyczą i mdleją. Moja publiczność jest taka sama. I dlatego przyjmuję aplauz tak samo jak on, jako najwyższą pochwałę.
Międzynarodowy Dzień Teatru. Dzień wszystkich związanych z kulturą, z sztuką, ale również widowni, bo bez widowni to nie ma nic. A teatr jest po to, by wszystko było inne niż dotąd. To jest y, myśl mądra pani Joanny Kulmowej, którą bardzo lubię.
Ja myślę, że bardzo dobre przedsięwzięcie. Fajnie by było przyciągnąć młodych ludzi przede wszystkim. Nie mówię o nastolatkach, nie mówię o małych dzieciach, które właściwie możliwe, że są bardzo zafascynowane teatrem, ale mówię o takim trochę starszych odbiorcach, bo wiemy, w jakim kierunku teraz zmierza świat.
Ludzie chcą trochę w odosobnieniu żyć, a jednak fajnie, bo teatr scala ludzi. I myślę, że dobrze by było robić promocję wśród właśnie młodzieży w wieku właśnie dziesięć lat, dwanaście. To jest taki fajny też wiek, że można trochę chłonąć tę wiedzę.
Przyznam szczerze, że nie wiedzieliśmy, czy to się spotka z jakimkolwiek zainteresowaniem, bo wiadomo, nie jest to spektakl, dzień otwarty, więc przychodzą między siedemnastą a dziewiętnastą osoby, ale jesteśmy przeszczęśliwi, że przychodzą w różnym wieku. Mamy z, ze swoimi dziećmi, przychodzą małżeństwa, przychodzą panie, przychodzą panowie i, i są wszyscy bardzo zainteresowani, co nas niezmiernie cieszy.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.